Dobry wieczór, dobry wieczór moi kochani. Dzisiaj kolejny live, moim zdaniem już 15. Matko, jak ten czas leci, ale wiecie, dużo się uczę. Dużo się uczę. Ale zanim przejdziemy do tego, czego się nauczyłam, bo może kogoś to interesuje, to powiem Wam, że przecież w każdy poniedziałek, tak jak Wam obiecałam, będę się ważyła. I w poniedziałek ubiegły zważyłam się, ale zapomniałam o tym z Wami porozmawiać. Więc jutro rano zaczynamy od mojego kalendarza z moją wagą i opowiem Wam tam o tym, jak ja walczę z tym, żeby nie przytyć. <laughs> To jest walka, ale idzie i może ktoś z tego skorzysta. A dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, że nazywam się Ewa Kotlińska. Robię tutaj dla samej siebie challenge, żeby nauczyć się nagrywać filmiki, żeby jakiś kontakt z Wami mieć i wybrać dzięki temu, że tutaj jestem, to, co dalej chcę robić. Po prostu analizuję tutaj różne życiowe tematy dla Was, dla siebie. Po prostu rozmawiamy o wszystkim i zobaczymy, gdzie moja łódeczka, przy której plaży po prostu dopłynie. Czy wysiądę na plaży, czy w Wielkim Porcie, zobaczymy, będę Was tutaj informowała na bieżąco. W każdym razie, jeśli ktoś jest zainteresowany tym, o czym ja tu mówię, zapraszam do kanału YouTube. To jest Miss Racja ma rację, czyli przedstawiam jak gdyby Twoją rację. Mam nietypowy pogląd na niektóre rzeczy i okazywało się od dawna, że część ludzi nieraz mnie słucha z niedowierzaniem, a później jednak okazuje się, że jest to coś, co może być dla niektórych pomocą lub kierunkiem w wyznaczaniu drogi. No i słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy czas i to, co się nauczyłam. Zacznę od wczorajszego dnia. Wczoraj było pod górkę. Było pod górkę zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Również jak gdyby wszystkie wibracje przeszły na filmik, który nagrywałam. Całe szczęście, że dźwięk się nagrał, z wizją jest gorzej, ale nic, tak jak obiecuję, jestem naturalna, jest jak jest, nie ma na razie żadnych cięć ani klejeń, więc tak go też Wam zaproponowałam. Ale co się stało wczoraj bardzo miłego? Od tak naprawdę pierwszego filmu mam kontakt z osobą, która chyba sobie też zrobiła challenge, że <laughs> właśnie będzie mnie oglądać przez ten czas, kiedy ja sobie zaplanowałam robić te filmiki codziennie. I słuchajcie, ja się z tą osobą skontaktowałam tylko dlatego, żeby powiedzieć, słuchaj, Tak i tak się stało, ja tego filmiku nie mogę na YouTube wgrać, bo nie udało mi się. Na co ta osoba zaproponowała mi pomoc. Mnie się wydaje, że ta osoba tak też myślała, że ja proszę o tę pomoc, a może ja poprosiłam. Naprawdę nie potrafię Wam powiedzieć, ale to jest ogromny plus i takie rzeczy należy w życiu zauważać. Ja się tak z tego ucieszyłam, że ktoś, po prostu kogo ja w ogóle nie znam, z kim w ogóle nie rozmawiałam, wczoraj pomógł mi, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. No i mam nadzieję, że oglądanie dalsze tych moich filmików nie będzie dla tej osoby stratą czasu, więc muszę się starać. Więc to było, słuchajcie, no super, chociaż wydawało się, że wczoraj jest wszystko pod górkę, a tu jednak z górki. O czym chciałam Wam dzisiaj jeszcze powiedzieć? Dzisiaj rozkminiałam cały czas to, w jakim kierunku ja chcę iść, bo trzeba coś zrobić. Już to jest 15. filmik. Słuchajcie, rozmawiam też poza tutaj kamerą z osobami i dzisiaj zaczęłam kolejną rzecz, z której jestem bardzo zadowolona, obopólna zgoda na pracę nad tym, co ja tutaj będę robić. Ktoś mi po prostu też chce pomóc w wyznaczeniu tej drogi. Słuchajcie, tak się zastanawiam, że na całym internecie jest bardzo dużo wszystkiego dla kobiet, czyli tak, kobiety mogą schudnąć, kobiety mogą zdobyć pewność siebie, kobiety mogą, no w ogóle być królowymi, tak? Ale słuchajcie, czy my mamy coś takiego dla mężczyzn? I właśnie zastanawiam się, możecie mi w tym pomóc, jeśli słuchacie tego filmu, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, czy i co mężczyźni potrzebują w tych czasach, jakie są, gdzie jednak ta różnica między kobietą a mężczyzną, między zarobkiem, między obowiązkami i tak dalej zaciera się. Czy panowie są zainteresowani taką przyjaciółką przez telefon, do której można zadzwonić, pogadać, która nie oceni, a wręcz przeciwnie, pomoże dobrym słowem, dobrą chęcią, żeby ten mężczyzna czuł się dalej wartościowy, męski i głową rodziny, bo tutaj jak gdyby jest też trochę, wydaje mi się, kłopot. Ja nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeśli chodzi o relacje, ale mam ogromne doświadczenie w poradach, co zrobić w takiej relacji, bo wszystko to już od strony kobiet słyszałam i wiem, czego one chcą i jakie są te wspólne, słuchajcie, terytoria, na których się można porozumieć. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz była, no też zrobić dla kobiet, prawda? Bo jednak są osoby, które słuchają i które może chciałyby. Więc wymyśliłam, że moim jak gdyby systemem byłoby praca z Wami i byłabym takim lekarzem domowym, bo za mną mam też ogromne grono znajomych, którzy są profesjonalistami w dziedzinie psychologii, w dziedzinie coachingu i to różnorakiego coachingu. Więc tutaj by było fajnie, bo byłaby nas większa grupa, tak? Tylko, no właśnie. A ja sama, bo to wszystko się bierze z tego, że oczywiście mówimy każdemu, że musimy mieć bardzo zawężoną grupę, żeby móc do niej docierać. A ja tak naprawdę nie mam ochoty robić żadnych kryteriów, bo jeśli zrobię to dla mężczyzn, to nie tylko dla mężczyzn, ja to zrobię dla homoseksualistów, ja to zrobię dla transwestytów, ja to zrobię dla kobiet, które bardziej czują się mężczyzną. I o tych tematach też można ze mną porozmawiać i w tych tematach absolutnie czuję się dobrze. I naprawdę trzeźwe spojrzenie na świat, bez żadnych kryteriów, a z akceptowaniem drugiej osoby, jest mi absolutnie bliskie mojemu sercu. Tak mogę to nazwać, bo inaczej się tego nie da nazwać. Wiecie, dlaczego? Dlatego robię tu wszystko spontanicznie, żebyście to wy wybrali mnie i pokierowali mnie. Dlatego aż 3 miesiące tych filmików, dlatego będę mówiła o wszystkim. Czy to ma być dla ojców, czy to ma być dla matek, czy po prostu kto chciałby rozmawiać w tych czasach z osobą, której można zaufać, która nie wyciągnie wszystkiego na światło dzienne, nie będzie plotkowała. W kręgu znajomych nie będziemy musieli o tym mówić, bo ja będę takim powiernikiem i spowiednikiem w jednym, więc cały ten koncept będzie przeze mnie teraz doszlifowywany, więc pomysł jest. Będę się zajmowała absolutnie też wnętrzem, wibracjami, kontaktem ze światem. To jest pewne, ponieważ sama przez medytację, przez oddychanie, przez aparat, przez ćwiczenia osiągnęłam ogromny sukces w odnalezieniu samej siebie, bo się pogubiłam w pewnym czasie, ale teraz rozumiem, że to jest etap życia i jeśli masz kogoś, kto ci z tego pomoże wyjść, no to po prostu super. I musisz sam chcieć z tego wyjść, bo nikt nie odwali roboty za ciebie. Więc słuchajcie, ja mam ochotę na pracę. Ja mam ochotę na pracę i teraz z kim będziemy pracować? Będziemy właśnie tutaj i teraz przez kolejne odcinki poszukiwać mojej i waszej wspólnej drogi. To by było na dzisiaj tyle. Zapraszam na jutro. Jutro na pewno porozmawiamy krótko o tym moim kalendarzu i tej wadze, jak zadbać o ten wygląd zewnętrzny. Tak? No to całuję, dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Nie zapomnijcie subskrybować na YouTubie, Miss Racja ma rację, lajkować i ewentualnie dzielić, jeśli znacie kogoś, kto chciałby tutaj swoje zdanie wypowiedzieć na temat, co by mogło go zainteresować, ją. Tak? Jego lub ją. To zobaczymy, co z tego wyjdzie. Całuję serdecznie, dzięki za uwagę i do jutra. Pa, pa!